Z nią gruda nie smakuje Coś nie tak To z gangiem się podzielę Tym co mam Ubieram kominiarkę Melanż trwa Puszczam Lady Gagę La, la, la Wyruszamy w miasto Ty i ja Robi się tu masno Staje czas Wchodzimy jak w masło na na na. Robi się już jasno. A my gaz. Bo tylko z moim gangiem lecę w trip. Bo każdy w moim gangu to jest świr. Bo tylko z moim gangiem lecę w trip. Bo każdy w moim gangu to jest świr. Kominiarki tańczą tak. Śpiewam se jak Michał Szpak. Cztery głosy mam na tak. Komin na obie to mój znak. Wjeżdża tutaj masny Jimmy, nasza trójka coś tu kmini. Styl mam gruby, tak jak Wini. GBS na mej Mordini, kawa kopie w jednej chwili, gruda weszła. Nie skminili, psy wjechali, pogonili. Nie będziemy dla nich mili, piszą nam mandaty. Jeden był kumaty, to z nim załatwiam sprawy, reszta wypad z chaty. Bo tylko z moim gangiem lecę w trip, bo każdy w moim gangu to jest świr. Bo tylko z moim gangiem lecę w trip, bo każdy w moim gangu to jest świr. Kominiarki tańczą tak, śpiewam se jak Michał Szpak. Cztery głosy mam na tak, komin na łbie to mój znak. Ale faza. Kominiara róż. To dla niepoznaki. Lecimy na full, Wciągamy jak matrix. Twoja nuta gruz, Nie słucham padaki. Masno to jest kult, Najlepsze chłopaki. Bo tylko z moim gangiem lecę w trip. Bo każdy w moim gangu to jest świr. Bo tylko z moim gangiem lecę w trip, Bo każdy w moim gangu to jest świr. Kominiarki tańczą tak, Śpiewam se jak Michał Szpak. Cztery głosy mam na tak, Komin na to mój znak.